To nie był dobry czas. Dom, który mnie ogranicza, hamuje rozwój, utrudnia prowadzenie normalnego, ciekawego życia. W końcu jestem gotowy. Nareszcie mogę się wyprowadzić i zacząć żyć. Nowe miejsce dało mi wiele możliwości. Chce mi się śmiać, gdy porównuję moją wieś z tym, co mam teraz za oknem. Nawet mnie zaskoczyła to olbrzymia różnica. Ale to jest dokładnie to, na co tak długo czekałem. Pierwsze dni w pracy mam już za sobą. Czuję, że to jest to. Mogę się spełniać zawodowo, mam świetnych współpracowników i wygodne biuro. Skąd mogę też podziwiać całe miasto. Obok pracuje Justyna. Jest bardzo sympatyczna. Tomek i Marek też są spoko. Znamy się niedługo, ale wyglądają na porządnych ludzi. Ostatnio nawet poszliśmy do kina. Jutro idziemy w trójkę na lunch do knajpki w pobliżu biura. Dzisiaj miałem długi, pracowity dzień. Jestem trochę zmęczony. Musiałem też zostać po godzinach w pracy, żeby dokończyć raport. Jutro mam spotkanie z klientem, bardzo ważne, dlatego trochę się stresuję. Szef twierdzi, że już niedługo zrobi się luźniej. Musimy tylko podpisać umowę. Mam wrażenie, że docenia moją pracę i widzi, ile robię dla firmy. Nareszcie mam wolne. Długo czekałem na to, by móc się wyspać, zjeść dobre śniadanie, nie spiesząc się na metro. Pamiętam, że mama zawsze sypała dwie łyżeczki. Ale to już przeszłość i nie ma sensu o niej myśleć. Lepiej przejrzę papiery do pracy.
Niedawno dostałem awans i od tego czasu moja praca wygląda zupełnie inaczej. Spędzam w biurze więcej godzin, ciężej pracuję, znacznie bardziej stresuję się ewentualną porażką w pracy. Nie mam pojęcia, ile jeszcze wytrzymam takie napięcie. Potrzebuję przerwy, urlopu, chociaż dobrze wiem, że w tym miesiącu go nie będzie. Kiedy ostatnio mogłem obejrzeć telewizję? Z tatą bardzo lubiliśmy ten serial, ale nie obejrzałem ani jednego odcinka, odkąd tu jestem. Ale czasami trzeba coś poświęcić, jeśli chce się żyć tak intensywnie. Musiałem zrobić badania. Nie miałem innego wyjścia, skoro kilka razy dziennie miałem wrażenie, że zemdleję. Wyniki są dobre, ale lekarz kazał mi się nie przemęczać. Mówił, że powinienem dbać o zdrowie, bo żyjąc tak jak teraz mogę sobie poważnie zaszkodzić. Może ma rację? Tak naprawdę nie pamiętam, kiedy robiłem coś dla siebie, nie myśląc o obowiązkach. Wcześniej z rodziną nie miałem takich zmartwień. Żyłem spokojnie, jadłem zdrowo i się ruszałem. Mogłem odpoczywać, relaksować się. Teraz jest tak, jakbym nie wiedział, co te słowa znaczą. Odkryłem, że to nie tak miało być. Przyjechałem tu po to, by zacząć na nowo, rozwinąć skrzydła. Teraz odkryłem, że to nie jest to, czego chciałem. Wszystko, co robię, wydaje się bezcelowe. Fakt samotności mnie dobija. Wtedy pomyślałem, że może napiszę list do rodziny. Kochana mamo. Nie, nie, może inaczej. Drodzy rodzice. Yy, też nie. Mm. Co tam u was? Yy, nie, nie, to też nie pasuje. A co, jeżeli list nie wystarczy? W sumie od wyjazdu się z nim nie kontaktowałem. Ciekawe, czy jeszcze o mnie pamiętają. Tego dnia postanowiłem, że wrócę. Siedziałem na dworcu, czekając na swój pociąg do domu. Wydaje mi się, że tak będzie lepiej. Przecież blisko domu też mogę znaleźć dobrą pracę. Wszystko się ułoży, wierzę w to. Dotarło do mnie, że rodzina jest w życiu oparciem. Czymś, co chroni, co daje siłę.